Dobra, mamy to chyba.
Witamy w upośledzonym hotelu drzwi poza drzwiami. Aktualizacja, czego pan potrzebuje?
Popsułem.
Skończyłeś? Kurwa. Piąty w tym miesiącu.
A jest dopiero drugi. So what's new about this game?
Drzwi poza drzwiami, czego nie zrozumiałeś? Cool, co nie? Teraz możesz być poza drzwiami. W drzwiach. Ale cool.
Mega.
Wiesz, że tutaj też trzeba lutować szafki, co nie? Szymon, kibel.
Jaki kibel?
Dodali do gry kibel. Dodali do gry kibel.
Jaki ty jesteś zadowolony z tego faktu? To mój Boże, kibel.
Kibel.
Działający kibel!
Lepszy od pressure. Tam nie działają normalnie kible. Nie masz animacji wody.
Co to jest?
Wiesz co, to jest speed boost.
Medicine. I like medicine.
Bardziej narkotyki, ale okej. To jest ciemno. Wiesz, czemu jest ciemno?
Ponieważ nie jest jasno.
Powiedziałbym, że jest ciemno. Po drugie, to jest zachód.
Okej. Tam.
Czemu to cię ugryzło?
No nie wiem, co mnie ugryzło. Zabiję cię.
Zabiję cię.
Tam nie idź.
Bo, o dobra, mam klucz, bo ogólnie w tej grze, co nie Szymon, to trzeba liczyć pokoje.
Wiem, to akurat pamiętam.
Jak ogólnie... A wiesz, co będzie najfajniejsze? Drzwi poza drzwiami. Chodź, mam apteczkę, mam...
Mam. No wysłuch się w końcu.
Bandaż? Jak to się nazywa? Nie. Takie małe do leczenia. Plaster! Tak, plaster! A chodź, chodź plaster.
Ja tak nie mam na imię, chodź.
No chodź po plaster!
<laughs> Chodź, plaster.
Bo ogólnie tutaj nie ma apteczki, która leczy ciebie.
Hello there.
A, super, Szymon, pamiętasz?
16, to też 17 chyba. To nie było 17. Jezu, znowu będę musiał pikać w tym. Po co ja to robię? Czemu ja przeklinam?
Pip, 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 pip. A to tylko twój budzik. A Szymon, plaster, chodź tu.
Znowu. Znaczy przyda się, ale znowu.
Ale straszne.
Mrygały światła, nie?
Tak.
Myślałem, że nie ogarnąłeś.
Nie, gdybyś mi nie powiedział, to bym umarł.
You saved me. Why?
Ogólnie, słuchaj, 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 jak masz takie duże szafki, co nie, o takie okrągłe, co nie, to w nich zawsze jest przedmiot.
I'm actually... Zawsze jak gram z tobą, to zawsze rzucisz taką po prostu ciekawostką, która ci wyskakuje na loading screenie, nie? Po prostu. Czy widziałeś, że w szafkach, które wyglądają jak chlebak, masz zawsze gwarantowany przedmiot?
Patrz, pali się.
<laughs> Ale heca. Are we coming?
Ogólnie
Are we coming?
ja świetne. Ty masz speed boost, masz ich użyć. To ja.
Stoisz!
Tak.
To ja! Ja cię gonię!
Ciebie tepnie?
I am the ultimate predator.
Widziałem, jak brałeś leki przede mną. Najlepiej jakbyś mi mówił na rozwidleniach, czy ten...
Prosto.
O.
Prawo. Gdzie jesteś?
W pokoju 39. Ja chyba przebiegłem dalej po prostu.
O.
Piwo!
Moje, ej! To miało być moje. Co ci dodało?
Życie mi dało. A, dźwignia jest na starcie.
A, tych dwóch inteligentnych.
Tak, nie lubiłem zawsze tego w Doorsach,
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
że właśnie jest ten ziomek, który do ciebie... Ej, leci.
Nie, nie leci.
Are you sure about that?
O, świeczka mnie skamowała. Żeby dojść do Outdoorsów, potrzebujemy klucz, który chyba tam kosztuje pół tysiąca coinów. To trochę dużo, co nie?
Lol. No trochę tak, trochę tak. The Hotel.
Twoja mama.
Popsułem. Speedrun zrobiony.
Toniarzu.
Terry. <laughs> Gene Experience Liga Legend.
To był... Szymon.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
O, lala!
Jak mam się przesuwać? Czemu to mnie goni?
Nie wiem. What?
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Szczerze też nie wiem.
Co to jest?
Ała, ale flashbang. Bra.
Bra, what bra? O, a concrete walls. <gasps> Pin. Pin, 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 pin.
Ej, mam pół HP.
Stonks!
Co?
Stonks!
Zabrał.
I need...
Złodziej.
Co zabrał? Dobra, tam.
Moje leki.
Jakie leki? To nie były leki.
Narkotyki.
No właśnie.
Mamy w nosie. Moonlight Candle się świeci na niebiesko i ona wschodzi. To są przeciwnicy.
Czy smakuje jagodowo?
Tak.
Nice.
Skąd wiesz?
Mogę naładować sobie świeczkę? Naładuję sobie świeczkę.
Yeah, that makes sense.
Masz klucz? Masz klucz. Super. To jest super, nie zmieniaj się.
Okej.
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 Eyes are watching you. Ała.
This isn't a painting. No to nie jest obraz.
No bo to nie jest obraz, czego nie rozumiesz?
Obraz.
No to nie jest obraz.
Co to nie jest? Nie jest obraz. I am the predator.
I am the glob gagala the szłabka. He's just black. Why he's speeding? Speedy Gonzales. He's black. Boom.
Jak będzie piwo, to ja biorę.
Nie.
Mam mniej życia. Mam mniej życia.
Nie. Nieprawda, nie masz mniej życia. Nie kłam.
A ile ty masz?
Mniej niż połowę, mam jakieś 35%.
A ja będzie 20%.
No i co mnie to obchodzi? Nie umiem liczyć. No i co teraz, cwaniaczku?
A chuj ci na tatę, chuj ci na mamę, chuj ci na babcię, chuj ci na dziadka.
Znalazłem jak coś.
Jak powiem, sobie poszedłem dalej.
Aha, taki właśnie jesteś kolega. Flashlight. Mogę ci to wyrzucić? Can I? Rozumiem. Jaki fajny.
Goblin.
To fajne. Yo. Yo.
Did you wash your ass today?
No. I wtedy ten gościu, ta figura, ona po niego przyjdzie i go zepsuje. To jest taki wabik, co nie?
O, plaster. <laughs> Żebyś skleił
Wabik? Sam sklej pis.
He's mad. I think he's mad.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Jaja. Jaja jak berety.
Czemu on po mnie przyszedł?
Czemu po nas obojga przyszedł? Czemu tak szybko?
Nie ma survival.
Serce lecą.
<laughs> Legenda głosi, że przejdziemy tą grę.
Nie, to by było zbyt proste. Ile mamy nagrania?
Nie?
Pół godziny. Nie, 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 nie. Maksymalnie godzinę gramy w tą grę, bo więcej mi się nie chce nagrywać.
Ogólnie musisz to wstawić.
Co?
Wysłałem ci na Discorda.
<laughs> No, nie chcę poduszko.
Cross flying. Ej, a czy wiedziałeś?
Co?
Ja nie chcę poduszko. A to zostaw mnie, ja nie chcę poduszko.
Zostawiłeś mnie.
Udowodnij, że cię zostawiłem.
Ile dałbym, by zapomnieć cię wszystkie chwile te, które... O, co to robi?
Szczerze? Skąd mogę to wiedzieć?
Trzeba mieć klucz.
Trzeba mieć klucz. A trzeba mieć taki specjalny klucz z czaszką.
No way. Naprawdę? Nie spodziewałem się po drzwiach z czaszką, że potrzebujemy klucza z czaszką. To tak samo jakbym się nie spodziewał, że do złotej kłódki potrzebny jest złoty klucz.
A w sensie mam spekulację, co to może robić. A nie dam ci takiej gwarancji. O, to ta mała dziewczynka. Tu jest jasno!
Hello there.
Ja nie rozumiem. O mój Boże!
To on, alfa.
Dzięki.
To ci wytłumaczyć, jak ona działa?
Przydałoby się.
Ogólnie to jest jak delfin.
What do you mean delfin? O, no to mała dziewczynka zachowuje się dokładnie tak jak delfin.
Ale jak delfin z Minecrafta. Masz.
What the fuck?
Mogę teraz podnieść? Szymon, mogę podnieść ją?
Można się podnieść czy je zabrać?
A nie, nie mogę jej zabrać.
Można ją dotykać. <laughs> Nie chciałem tego mówić chyba. Tak. Aaaa, co za ból.
Nie.
Umarłem.
Legenda głosi, że kiedyś dojdziemy do outdoorsów.